Dzień dobry. Poniedziałek, trzynastego maja, godzina dziesiąta dwadzieścia dwa. Wiatr, co jest już tradycją. I uwaga, uwaga, siedem stopni. Park Zielona, Dąbrowa Górnicza. Obiecałem kiedyś wizytę po remoncie, więc czas spełnić obietnicę. Dzisiejszy odcinek będzie pod znakiem narzekania, bo mnie ta pogoda wkurza. Prawda jest taka, że zaplanowałem sobie na najbliższe dwa tygodnie sporo rowerowych spraw i coś wygląda na to, że nie, nie wszystkie, o ile w ogóle coś mi się uda zrealizować. I to mnie właśnie denerwuje. No, na pogodę się nic nie poradzi. Sorry za to. Mokre hamulce. Jak przeschną, to jest cisza. Na pogodę się nic nie poradzi, no ale wkurza coś takiego, jak sobie człowiek planuje, a z planów nic nie wynika. No ładnie to wygląda, powiem wam. Tam są toalety. Za co plus. Nie ma nic gorszego jak miejsca publiczne bez toalet. Naprawdę nie wiem, czemu u nas w kraju tak rzadko się stawia toalety właśnie. Podoba mi się park, powiem wam. Fajnie zrobili. Nawierzchnia jest różna, tam były płyty. Tu taki, to nie asfalt, to taki masa jakaś twarda. A gdzie niegdzie ubity taki gruby piach. Pomościk, można wyjść. Zaraz tam podjedziemy.
A propos pogody jeszcze, jak już narzekam, to ostatnio dużo deszczu. Nie dość, że zimno, to jeszcze deszczowo. Dzisiaj zapowiadali, że już poprawa ma być. Idzie ciepło. Ze wschodu, co jest zabawne. W Rosji trzydzieści parę stopni, na Ukrainie plac zabaw dla dzieci, na Ukrainie dwadzieścia pięć, u nas siedem osiem. W tej chwili tyle mi pokazuje. No, park jest bardzo duży. Jakby ktoś chciał sobie spacerować alejkami, to może to robić dowolnie. No jaka fajna tutaj. Powiem wam, że tego to nawet nie widziałem wcześniej. Hehe. Podoba mi się. Aha. Grąd niski. A to, co tak kwitnie, to już kolega, jeden z widzów wspominał, że jest to czosnek niedźwiedzi. Tam jest jakaś ścieżynka, ale jedziemy jeszcze w inne miejsce. Dużo czosnku niedźwiedziego. I całą noc prawie z niedzieli na poniedziałek padało. I dzisiaj z rana jeszcze padało. Na razie przestało, ma być kilka godzin przerwy. Wtorek, środa ma lać, a później to oni sami już nie wiedzą. Od czwartku ma być chyba coraz cieplej, ale, ale znowuż będą burze. Cześć kaczka. Kaczka pilnowaczka. No i co wy na to? Jak wam się park podoba?
Ja uważam, że bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Także ten. No, ponarzekałem sobie na pogodę. Staropolskim zwyczajem. Słyszycie to skrzypienie? Prawy pedał. Albo prawy blok. Albo łączenie pedała z blokiem. Niezbyt przyjemny dźwięk, co? Zbiornik wodny Łosień. Ja tu już kiedyś byłem, dwa trzy lata temu, z kamerką. Ale to był inny rower, inna kamera i o wiele mniejsze grono odbiorców. A co do samego zbiornika. Powstał jako zbiornik retencyjny przy Hucie Katowice, a następnie został zamieniony w łowisko, na którym odbywają się zawody wędkarskie. I co ciekawe, zbiornik zasilany jest ze zbiornika Dziećkowice, a tamten znowu rzeką Sołą. Najgłębsze miejsce jest tam, jak zjeżdżałem, przy tamie, a najpłycej jest tu przy rurach. No już chciałem od jakiegoś czasu tu ponownie wpaść. Podobało mi się za pierwszym razem. Fajnie, że sobie można samym brzegiem jechać. Będzie tam przejazd, czy nie?
A tutaj. Jakoś zawsze odkładałem wizytę. A jest naprawdę spoko. Dąbrowa Górnicza, no kawałek od Pogorii, no jednak trzeba trochę kilometrów zrobić. Zresztą chyba dobrze, bo jakby tu było pełno ludzi, to by się... Zobaczcie, jakie rybisko tu było. Tylko nie wiem, zdechło, ktoś wyciągnął, czy, czy ktoś tak niefajnie porzucił. No raczej żaden wędkarz nie wyciągnie ryby, nie zostawi, żeby marniała. Więc zakładam, że padła sobie. Co ja mówiłem? Aha, jakby tu za dużo turystów, tak to nazwijmy, się zjeżdżało, to pewnie wędkarze by się wkurzali, że im przeszkadzają. No szkoda, że pogody lepszej nie ma, nie? Słoneczka. <laughs> Dobra, koniec narzekania na pogodę. Trzeba się cieszyć, że nie pada. Na razie. O proszę, tam sobie pan łowi. Dobry. A nawet nie wiem, jakie tu ryby. Pewnie sporo karpi. To sobie ci, co chcą, mogą sprawdzić w internecie.
I jeszcze taki asfalcik naokoło. Zaraz obok, za tym zbiornikiem jest, można by powiedzieć, następny, tylko że jak widzicie zalane. Ale można sobie, zobaczcie, z kosem jechać. Walić grawitację, nie? <laughs> Tam się nie rozpędzać, bo tam jest chyba dziura. Tam są ścieżki, tam można wjeżdżać. A tu jest spora dziura. Szkieł. Sporo szkieł. Tutaj wszystko zarosło. Sporo szkieł. Nigdy nie rozumiałem tej zabawy rzucania butelkami po to, żeby tylko syfu narobić. Czy komuś się robi niedobrze, jak kamera jest <laughs> nierówno ustawiona? W sumie kamera jest chyba prosto, bo ja tylko rower przechylam. Ciekawe, jak to wygląda na nagraniu.
No fajna zabawa. Dlatego właśnie warto było dzisiaj wyjść. A uwierzcie mi, wiem, wiem dobrze, że niełatwo się zmotywować do wyjścia na rower w taki dzień jak dziś, kiedy no pogoda jest fatalna, jest mokro, jest zimno, jest dużo deszcz, deszczu, jest bardzo duża wilgoć. Jeszcze możliwość wystąpienia opadów. Ja się zakopałem. Ogólnie to wszystko zniechęca do, do jeżdżenia rowerem, do, do wychodzenia. Jeszcze rower uświnimy, ciuchy wybrudzimy. Trzeba czyścić, trzeba napęd czyścić, trzeba prać. No, wiele osób stwierdzi, że w żadnym wypadku lepiej zostać w domu. A ja twierdzę, że, że czasami właśnie nie. Owszem, są sytuacje, gdzie, gdzie z pogodą nie wygramy i, i szkoda zdrowia, jak to mówią. A to jeszcze raz brzegiem. Ale są sytuacje, gdzie... Nie. Truposz. <laughs> Są sytuacje, gdzie, gdzie naprawdę warto wyjść się pobawić pomimo brzydkiej pogody. Też wychodziłem dzisiaj tak z mieszanymi uczuciami, a ten przejazd tym suchym zbiornikiem po tych ściankach <laughs> dostarczył mi tyle radochy. Wiem, może się to wydawać głupie, ale, ale banan mi się dopiero teraz w sumie pokazał na twarzy, bo do tej pory tak jechałem i, i miałem mieszane odczucia co do wycieczki. A teraz jestem mega zadowolony. I uprzedzając pytania, co to masz na kierownicy obok licznika? Tak, to jest telefon, w uchwycie na telefon. Tak się składa, że o ile Bryton jest świetnym komputerkiem, długo działa bateria, rejestruje ślad bez żadnych zwiech, bez problemów, no to jednak minus jest taki, że w lesie sobie nie radzi, no bo po prostu nie ma w nim map. I potrzebowałem właśnie coś do lasu, żeby telefon zamontować, żeby na mapę rzucić okiem. I kupiłem takie trzymadełko w Decathlonie, trzydzieści parę złotych, zapinane na rzep. A zresztą, żeby nie było, że gadam i, i nie pokazuję. Tu się rozpina, telefon się wkłada. Z tyłu mamy taką grubą gąbkę, żeby telefon bezpośrednio na mostek nie naciskał. No i rzep. Coś podobny patent widziałem ostatnio, czy też jakiś czas temu u Bartka Siedlarskiego, tylko że on zdaje się z dwóch różnych uchwytów zrobił jeden. A ja tu już mam jeden gotowy, dedykowany. Już znajome miejsca. Tylko że jak ostatni raz tu byłem, to nie było tak zielono. Teraz wygląda to o wiele fajniej. Ale dolało w lasach. Nie ważcie mi się narzekać na suszę, bo błota jest od groma.
Czasami najlepszym rozwiązaniem jest po prostu wjechać w kałużę, niż próbować lawirować pomiędzy, co się może skończyć uślizgiem. Gdzie ja to wjechałem? Niech ktoś mi powie, gdzie ja to wjechałem. Ale fajnie wszystko bryzga. Ale będzie fajnie rower uwalony. Nie mówiąc o mnie. Tutaj to trzeba zrobić to ostrożnie. Ja pierdzielę, tam mi chyba pół koła wpadło do, do bajora. No cóż, nie kombinujmy. Ach, no i wykombinowałem. Kilometrowo szału nie będzie. Na razie mam czterdzieści osiem, a dwie i pół godziny jazdy. Plus jakieś postoje, więc ze trzy godziny poza domem. Już. Ale o to chodzi właśnie. Nie zawsze kilometry muszą być ważne. Czasami wystarczy sam fakt, żeby wyjść, poruszać się, nacieszyć pogodą, rowerem.
O jedyny plus deszczu, że chwilowo się człowiek w piachu nie zakopuje. Uff. Zobaczcie na drzewa, żeby nie było, że to prędkość jazdy. I narzekam na wiatr. Naprawdę wieje. Kąpiel wzbroniona. A jazda rowerem? Tam są płyty. Jakby to było lato, można by wyjść do wody. W tej chwili to nie najlepsza opcja. No i co? Tu się pożegnamy. Zakończę wycieczkę. Dalej już nie będzie raczej nic ciekawego. Powrót do domu. Wiem, szału nie ma, ale cóż zrobić. Mam nadzieję, że mimo wszystko się Wam spodoba chociaż parę ujęć.
Też liczę, że niedługo się uda zrobić długą trasę na szosie i, i że będzie co oglądać i co, co opowiadać i, i, i co wspominać później. A na razie muszę się zadowolić tym, co jest, co, co nam przyroda daje, natura, chwilowymi przerwami od deszczu.